Dzień dobry Państwu. Chciałabym dziś opowiedzieć o prostych sposobach na zadbanie o tkaniny, które znajdują się w naszych kolekcjach prywatnych i muzealnych, gdy nie mamy sposobności zasięgnięcia porady bezpośrednio u konserwatora. Pod tym dużym określeniem tkaniny kryją się także stroje, hafty, kobierce, kilimy, makaty, tapiserie. Jest tego bardzo, bardzo dużo. Ja pokażę tylko na kilku przykładach pewne zabiegi pomagające nam zadbać o te tekstylia. Tkaniny mogą być o wiele bardziej kruche, niż nam się wydaje. Nici mogą mieć słabsze naprężenie, szwy mogą pękać bez ostrzeżenia. Sam materiał tekstylny może być z natury słaby. Zapięcia, lamówki, koronki, frędzle lub hafty mogą wyglądać zwodniczo solidnie. Tkaniny są obiektami narażonymi na największe uszkodzenia, szczególnie podczas ich użytkowania, ale także w trakcie transportu czy nieodpowiedniego przechowywania. Zabytki tekstylne wymagają szczególnej opieki, jeśli chcemy je zachować dla przyszłych pokoleń. Teraz opowiem chwilę o narzędziach i nie będzie to zaskoczeniem, że podstawowymi przyrządami w pracy konserwatora są nożyczki oraz igły. Nożyczki różnego rodzaju. Ja tutaj akurat mam zakończone prosto oraz delikatnie zagięte, jak również mam obcineczkę do końcówek nitek. Przydają się nam również pensety. Jedna jest zakończona krzywo zakończona, druga jest prosto. Przy manewrowaniu, oglądaniu używamy rękawiczek i mogą być to rękawiczki bawełniane bądź lateksowe lub nitrylowe, ale już przy na przykład pracy igłowej raczej pracujemy czystymi, gołymi rękoma, dokładnie umytymi, ponieważ zwiększa to precyzję w działaniu igłą. Tutaj mam akurat szpilki entomologiczne w różnego rodzaju grubościach. Służą one, gdy na przykład próbujemy złączyć, połączyć na przykład jakieś dwie części obiektów, tak jak na przykład tutaj, gdzie mamy zagiętą lamówkę podszewki. Teraz przejdę do oczyszczania mechanicznego. Takim podstawowym sposobem jest po prostu odkurzanie. W warunkach muzealnych używamy do tego mniejszego odkurzacza, który ma regulowaną siłę <clears throat> ciągu.
Jest to o tyle istotne, że w momencie, kiedy pracujemy z bardziej wrażliwymi obiektami, nie niszczymy je. To jest haft na kanwie. Używamy kawałka siatki poliestrowej z dosyć dużymi otworami. Ja mam taki kawałek wycięty w prostokąt, ponieważ ułatwia mi to kontrolowanie oczyszczanej powierzchni. Używamy do tego końcówki bez włosia i gdy odkurzamy, musimy zawsze rozpoznać najpierw, w którą stronę kładzione są ściegi w przypadku haftu lub w którą stronę biegnie wątek. I odkurzamy, wykonując ruch równolegle zgodny z kierunkiem kładzionych nici. W przypadku obiektów, których okrywa włosowa jest trochę grubsza, tutaj mamy kobierzec, dobrze jest wykonywać odkurzanie, gdy obiekt jest zwinięty na tubę, ponieważ ułatwia nam to również dostanie się do głębszych partii pomiędzy węzłami. Możemy sobie pomóc pędzelkiem. Zawsze kierujemy wtedy zarówno końcówkę odkurzacza, jak i pędzelek w stronę ułożenia runa. W przypadku partii bardziej zniszczonych bądź frędzli zakładamy siatkę poliestrową na końcówkę i bezpiecznie możemy odkurzać. Kolejnym etapem, którego dzisiaj nie pokażę, jest oczyszczanie na mokro. Jest to jeden z najtrudniejszych etapów konserwacji, najbardziej też możemy powiedzieć nieprzewidywalny. I do tego podchodzimy zawsze indywidualnie względem obiektu, dlatego tutaj zawsze potrzebujemy pomocy profesjonalisty. Jeśli jednak do zabrudzenia doszło niedawno i plama jest jeszcze wilgotna, możemy po prostu jak najszybciej położyć bibułę bądź biały ręcznik, aby odsączyć pozostałości. Nie pocieramy tkaniny, bo możemy spowodować jeszcze większe zniszczenia. W przypadku tkanin płaskich, takich jak makaty, kilimy, tkaniny dwuosnowowe, kobierce, dobrze jest przechowywać je zwinięte na rulon. Musimy pamiętać, aby rulon był dłuższy niż szerokość naszej tkaniny, tak aby wszystkie krawędzie boczne również stabilnie się utrzymywały na tubie. Tkaniny zawsze zwijamy tak, aby tkanina była zwinięta wzdłuż mocniejszej części, czyli w tym przypadku osnowy.
Nawiniętą tkaninę osłaniamy pokrowcem z bawełnianej, niefarbowanej tkaniny. Tak może. Przedmioty tekstylne najlepiej przechowywać w czystych, suchych i ciemnych miejscach. Upewnić się, że mają dostęp do regularnej kontroli. Dobrze jest je zapakować i zakryć, aby chronić przed kurzem, który często jest kwaśny i przyciąga wilgoć oraz owady do obiektów.